Witam Was w serii Challenger, czyli jak sama nazwa wskazuje, w serii z moją drogą do Challengera. Podczas tych odcinków będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają gry w Grandmasterze oraz ile czasu zajmie mi wbicie Challengera. Nie przedłużając, zapraszam. A i zostaw suba i łapkę w górę.
Myślę o Aatroxie, no ale nie ma za dużo dobrych AD herosów w Rumbla. Jakiś Aatrox i one. No muszę Aatroxem. Jest tutaj ok, ale no matchup nie najłatwiejszy. Szczególnie, że nie za bardzo umiem go grać, bo za dużo nie grałem Aatroxem. Jak był grany ten matchup. To najlepsze w Rumbla są jakieś tanki albo apeki. Z adeków ciężko coś wybrać. Ja wezmę Revitalize, mam Sorakę. O, chyba nawet jakiś one trick Rumbla to jest, wnioskując po niku, ale nie wiem. Ale dobra, no mam 4 Grandmasterów, ani żadnego, może mnie skierują do Challengera. Dobra, no muszę przetrwać jakoś pierwsze levele. Nawet nie pierwsze, tylko do jakiegoś, nie wiem, siódmego jakbym przetrwał, to jest super, bo później już mogę go one-shotować. Ale te pierwsze 3 levele później trochę też jest giga ciężko. Nie wiem, czy chcę Hexdrinkera w tej grze złożyć. Mógłbym w sumie na pierwszy. Ale nie wiem. Zobaczymy, jak gra będzie szła. To nie jest tutaj zły. Na bocie chyba mogą mieć trochę ciężko. Na Varusa z Howem i Hweiem? No ale nie wiem. Elo, elo. Czy Malphite git w Teemo? Nie wiem. Chyba tak, nie wiem. Jak Teemo gra splitem i unika ci każdej komety, to może być trochę ciężej. Może lepiej z AR grać. Kurde, no ja grałem ten matchup to tylko ze strony Rumbla, a nie Aatroxa. Kurde, myślałem, że może zdążę odbiec, ale dobra. Zawsze jak Rumble używa Q, to fajnie biec w jego stronę, żeby chociaż albo się odwrócił, to się nie dostanie obrażeń, albo żeby spróbować mu sprokować bone plating. Pod tego creepa chyba nie mogę podejść. On gra ostrożnie, chyba się Poppy boi, bo nie wiem, co on robi, albo po prostu slow pushuje. A sfarmię to. Tak będę miał za chwilę kolejne, bo jak ten wave się będzie crashował. Tylko teraz nie wiem, czy za dużo nie stracę za tego kanona HP-ków. Próbuję zbejtować jego Q, żeby to spuszował jak najszybciej. To ja mogę tak robić, że bejtować jego Q i dawać E do tyłu. Żeby się puszowało szybciej w moją stronę. No może próbować mnie dive'ować tutaj. O. Talon to się nie spodziewałem. Ale one shota dostałem, tak szczerze. Kupię no Magic Mantla chyba. Ale nawet nie wiem, czy tutaj... Mógł chyba to nawet 1 za 1 robić solo, bo ja nie miałem czwartego levela. Nie wiem, czy ktoś tutaj flashował, chyba nie. Chyba Ignite po prostu poszedł i tyle. Spuszuję tego wave'a jak najszybciej, ale mogą próbować mnie tutaj zabić znowu, jak będą chcieli.
Chyba tu zrecalluję, bo on raczej to będzie slow pushował. Ja tutaj nic nie zrobię, ja zawsze sobie coś kupię. Może mogłem zdeportować pierw, ale Rumble flashował? Na pewno, widzu, nie kłamiesz? Bo ja nie wiem, ale jak flashował, to dobrze. Są tu jacyś potwierdzacze? No, te Void Graby powinny być dla nich, bo mają slow push na topie. I też on będzie miał szósty pewnie zaraz. Może mnie skoverować od dive'a, ale... Dobra, nie ma tutaj Talona, więc nie będę dive'ować. Fajna wymiana, <laughs> ale jakoś za dużo mu nie zrobiłem, no ale miał bone plating. O, i szkoda, że nie trafiłem tym W. Poppy, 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 Poppy. Już się bałem, że tutaj padnę, tak szczerze. Było blisko, żebym został sprzedany. Tak trochę. Dobra, może jednak zrobimy te Void Graby? Ale ja tutaj myślę, że muszę zrecallować, bo będę miał tak zepsute tempo, jak zostanę. Kupię tego Hexdrinkera w tej grze. Myślę, że będzie ok, jak mają Corkiego i Hweia. Zawsze tam jakiś Varus czy coś. Dobra, a teraz Rumble flashował? Teraz nie. <laughs> Oj. Bałem się trochę od razu podchodzić, bo miał przegrzanie, więc mogło to wyjść kiepsko. Ale takie wymiany już są super. Na kolejnych cooldownach mogę spróbować go zabić. O, skończyło mu się Q, to się odpalam. Nie wiem, czy zabiję? Spróbuję. Nice. Już się bałem przez chwilę, że tutaj padnę, no ale zagrałem dobrze wokół cooldownów. Zmisowałem creepa jak nob. Chyba zgarnę jeszcze kolejnego wave'a wysoko? Nie wiem, czy widziałem Talona. Nie wiem, czy przed chwilą go na bocie nie widziałem. Nie patrzyłem na mapę, to mój bad. Ale spróbuję zgarnąć tego wave'a. Możliwe, że tu padnę, ale trudno. Trochę ryzyk fizyk, bo jakby tu ktoś przybiegł pod te void graby, <laughs> to mogło być kiepsko. Może bym dokończył Mawa? Nie, chyba nie. Ja pójdę to Sundered Sky po prostu teraz i będę się leczył po milion. Nie mam w planach, widzu, robić kursu do topa płatnego. Przynajmniej w najbliższym czasie.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
Kurde, my bad. Źle wyliczyłem, nie zabiję przez to. Ajajaj. No ale dobra, no tragedii nie ma, zabiliśmy jednego. Dobra, no teraz mnie zdenerwowało, że mi zatrzymał recall. To tepuje? Varus tepuje. O, jestem tu martwy. Chyba że mnie Talon oszczędzi, ale wątpię. 2 sekundy muszę przeżyć. No teraz to trochę lipa. No nie spodziewałem się, że mi recall zatrzyma. Może Orianna złapie top wave'a? Ten bez TPK. Nie wiem, czy R-kował. Straciłem trochę tutaj dużo. Szkoda, że się po prostu nie zrecallowałem. Bo to by jeszcze było ok. Ale mogłem też zabić tego Hweia, jakbym lepiej zagrał. W sumie często mam problemy z trafianiem Q flash, szczególnie jeżeli chodzi o drugie Q. Bo tak jak pierwsze i trzecie Q trafiam, to często tego drugiego. No nie dokładnie tak trafiam. Muszę nad tym, może nie wiem, na practice toolu użyć sobie kilka razy czy coś. Ale często mi się to zdarza. Dobra, no teraz muszę trochę uważać, bo on ma cały item. Ja teraz nie jestem jakoś w expie do przodu. Bo teraz straciłem z 2 albo 3 wave'y nawet. Myślałem nad dawaniem mu autosa, ale nie mam Hexdrinkera gotowego, więc bałem się, że odpali się na mnie na flashu i na Ignite. Oj, no teraz dużo HP stracę. Chyba jestem martwy nawet. O, my bad. Ale o tym mówiłem, że ciężko przeżyć. Nie powinienem W używać na creepa, jakbym nie użył W, to nie może z czegoś takiego robić. No teraz mi dwa niepotrzebne deady wpadły, bo straciłem moją przewagę. Jak dotrwamy jakoś, nie wiem, do dwóch, trzech itemów, to będą mieli ciężko nas w fajcie zabić, ale Corki będzie giga OP nasze herosy. Będzie mógł po prostu cały czas hitować za darmo.
Your turret has been destroyed.
Najpewniej tam zwardował. Jak użyję jakoś losowo Q Rumble, to wtedy mogę próbować użyć EQ do przodu, ale tak to ciężko. Idę reset. Mogę zawsze tepnąć z powrotem. No raczej to warded jest.
You have slain an enemy.
O, Feara dostałem. Kilek, kilek, kilek. Dzięki. Może mnie nie wysnajpi tutaj chłe jakoś. Mogę tutaj podejść i czegoś poszukać. Varus na bocie, ale mają paczki, więc w sumie to ciężko będzie. No ale mogę tu stać, może... O, nieważne. Myślicie, że wygra Swain? Close.
Ally has been slain.
O, zabił. Nie najgorzej, jak 1 za 1.
Enemy has been slain.
I tak pod tego to pływa ciężko mi podejść. Może sobie golemy zrobię. Teraz nie za bardzo mam co robić. Dopóki oni tego nie puszują.
On na przegrzaniu raczej mnie zone-shotuje, więc muszę uważać. Zresztą też chyba moja Soraka została zone-shotowana przez Talona. Nie najlepiej się dzieje na mapie. No ta gra będzie ciężka. Corki za darmo się skaluje. O, dobre Q. Zepsułem sobie dwa creepy przez to. Mogę tu w teorii szukać TPK, żeby spróbować skombekować tę grę.
An ally has been slain.
Talon przeskoczył, to tepnę.
An enemy has been slain.
Może mnie nie zone-shotuje na TPK-u. Oj.
Double kill. Enemy dominating.
No bez przesady. I teraz pewnie Talona też nie dogonię. Ale unlucky. Nawet asystki chyba nie będzie.
Turret has been destroyed.
Dobra, jednak shutdown będzie, więc git. Nie ma tragedii. Szkoda, że tam chuja nie zabiłem, ale bez flasha. Spuszuję jednego, dwa wave'y i może się zgrupuję na tego smoka. Nie wiem, czy będziemy się chcieli o to bić, ale niby paczek teraz nie będą mieli. Może jakby teraz Poppy ze mną zagrała i spróbowała zabić tego Rumbla? Nie wiem, czy nie ryzykowne, że face ten krzak. Rumble na topie, ja mam zejście. Jakbyśmy tutaj spróbowali Rumbla na przejściu złapać. Pół minuty do smoka. Poppy, Poppy. To chyba jest dobre, tak mi się wydaje. Nie no. Zasada. Zagram 1 za 1, bo... O, nawet nie zagram 1 za 1. Ale czemu od razu E Poppy nie klika? W takim szoku jestem. Bez flasha.
Has been destroyed.
Już drugi raz coś takiego się wydarzyło w tej grze. Jak Orianna padła? Idę do mida. Chyba Nashora z tego zrobił. Chyba że Swain wbiegnie solo w pięciu i zabije razem z Soraką. No to też jest szansa, nie dziwiłbym się. Już nic mnie nie dziwi w tej grze. Chyba nie zrobił Nashora, jak się pokaże na bocie, nie mają Corkiego. Pół minuty do mojego TPK, więc chciałbym złapać tego wave'a. Branie tego towera trochę ryzykowne może być, ale może sforsuję TPK Corkiemu. Może nie zrobił Nashora. Wszyscy są u mnie na mapie, więc wątpię. Jeszcze mamy Erkę Poppy. Niedługo będą mieli paczki chyba, więc mogą próbować zaczynać Nashora, jeżeli nie będą chcieli grać pod smoki.
Enemy killing spree. Shut down. Shut down.
Ja nie wiem, czy ten Nashor jest dobrym pomysłem, no nie mamy za bardzo obrażeń, jak nie mamy AD carry. No, zgarnęliśmy dwa shutdowny, jeden dla Soraki niestety, ale jakoś dużo nie musieliśmy spalić, tylko mojego TPK. Orianna nie flashowała, bo nie miała. O, może zamkniemy tutaj Varusa jeszcze? Już nie wiem, czy ja nie chcę grać pod ten tower. Jeżeli on biegnie do dołu, to nie dobiegnę tam. Ewentualnie ktoś tu może tepować. Ale jak oddamy bot T2, to już trochę gorzej. 700 golda oddawać za friko to tak ciężko. Dobra, no brakuje mi 100 golda do przedmiotu. Nie wiem, czy jakiś talon mnie tutaj szuka, albo TPK-ami mnie szukają. Zrecalluję na wszelki trochę głębiej. Albo poczekam na golemy. Tylko problem jest taki, że jak poczekam na golemy, oni zaczną Nashora, to ja useless będę. No dobra, teraz może być problem, bo chyba i tak zaczął Nashora, a ja tego recalla nie mam. Teraz to chyba muszę zostać. Dobra, oni cały czas próbują nas na face checku zabić. Ja po recallu jak tu przybiegnę, to mogę dużo zrobić, ale teraz nie wiem, czy tu Swain nie padnie. A jak Swain padnie, to może być trochę ciężko zagrać walkę. Ale jakim cudem jest niezniszczalny z Soraką?
Has been slain. An ally has been slain.
O, szkoda, że nie trafił close. Smok za 50. To nie będzie łatwa walka o tego smoka. Rumble jeszcze jest martwy. Może na tym midwave'ie coś Oj, nie przeskoczyłem przez ścianę, ale... Dobra, bez flasha. Tylko że trzeba uważać, bo Corki wziął paczki i tu tepuje. O, nie strollował czasem? Zatrzymałem mu dasha. Zabijmy pod reset. Nie mogę się ruszyć. Muszę wejść na Rumbla. O, właśnie użył. Chciałbym się uleczyć na czymś. Jest tu jakiś honey fruit? Nie ma, stanę tu i może będę wydawał wizję, jakby ktoś flankował. Albo ja poszukam od flanki. No ale to ciężko mi być użytecznym w tym fajcie. No fajnie, jakby mnie Soraka wyhealowała, ale to nie wiem, czy ona chce mnie healować. O, unlucky trochę. Dobra, z autosa zabiłem. O, dobra, teraz użyli Arka Rumbla, wcześniej był Hwei. No ma to sens. Dobra, może nie Arka, nie wiem, jaki to spell był. Ale Arka to nie była, chyba. Ale to tak samo wygląda dla mnie. Przynajmniej wyglądało, bo coś jeszcze się działo w tym fajcie. To dla mnie wyglądało jak Arka Rumbla, tak szczerze. Ten dywan od Hweia. Muszę coś kupić, żeby nie dostawać one-shota. Może Death's Dance jakiś? Może odpuszuję jednego wave'a na bocie, mam TPK. Spróbuję przy okazji dofarmić do 16. 16 level dla mnie dużo zmienia. Ale dobra, jak nie puszuję bota, to się zgrupuję po prostu. Trochę się boję teraz pokazywać na bocie, jak mi Swaina obili do 1 HP. W teorii bym mógł, ale w tej sytuacji jak... Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy obijani cały czas do zera. Tu jest taki, że mamy Sorakę, więc trochę te błędy, wiecie. O dobra, teraz z Nashorem może być problem. Chyba musimy oddać, co? Naszymi horrorami za dużo w Corkiego nie możemy zrobić.
No, ciężko przejść. Oddajemy to. Musimy jakimś cudem znaleźć engage, albo na moim TP-ku, albo na jakimś flashu Poppy, bo w ten sposób nie będziemy mogli grać nigdy. Będę musiał szukać chyba jakiegoś TPK. I problem jest taki, że ten TPK nie będzie łatwy, żeby tam coś zrobić, bo mają takie herosy. No ale jak tego nie zrobię, to ciężko będzie wygrać jakąkolwiek walkę, więc...
Your turret has been destroyed.
No mają niezły poke. Nie mogę tu podejść za bardzo. Jakkolwiek.
Ally has been slain.
Milion slowów, RK Rumbla. Mamy RK Oriany, może strollują i wbiegną w nią. Oj. Chyba nie wbiegli jak coś.
Your inhibitor.
Może tepnę na midwave'a, żeby nie mieli go? Tylko nie wiem, czy wtedy boty nie będą próbowali skończyć. Ale dobra, chyba nie. Nie będę też tepował, bo widzę, że recallują. Szkoda, że Swain nie ma Zoni. Nie wiem, czy nie byłaby lepsza niż ten Rabadon. No teraz na smoka w ogóle nie mamy jak podejść, bo oni będą po prostu stali w krzakach i będą nas pokowali. Nie mam za bardzo wardów do tepnięcia na plecy. Ale spróbuję czegoś takiego poszukać. Może akurat strolluję korki.
You have slain an enemy.
No zawsze coś. Chciałbym się tu bić na tepeku. Nie mam za bardzo wardów do tepnięcia. Dobra, no można i tak. A Zonie nie jest OP na Swainie, czy ja się mylę? Szczególnie jak się dzieje coś takiego ciągle. No oni grają po prostu na połki. Nie da się nic zrobić na nich. No ja się nie ruszę. Nie da się nic zrobić. Totalnie nic.
Ally has been slain.
Jednak się da, ale mogłem tu pętę zrobić, jakbym lepiej zagrał. <laughs> Najlepsze jest to, znaczy najgorsze jest to, że to nic nie daje i ta gra nadal będzie unplayable. Nie wiem, co kupić nawet na ostatni. Najlepiej to bym kupił 3 dodatkowe flesze, jakby był taki przedmiot, żebym mógł jakoś dobiegać do nich. Mają milion redukcji heala, to myślę nad wizażem albo nad Jackshaw po prostu jakimś może nawet. Tylko nie wiem, czy ja to w ogóle nastakuję. No niby ciągle połkują, więc powinno to być łatwo nastakować, ale nie wiem, czy nie musimy tu szukać losowej walki jakiejś. <laughs> Jedyne, co mogę jeszcze zrobić w tej grze, to śmigło, napisała Oriana.
No nie wiem, no brakuje mi trochę golda. Kupię po prostu jakiś item, bo teraz nie będę miał jak zrecallować. Kupuję Eclipse'a losowego. Bo nie będę miał już pewnie teraz jak zrecallować w ogóle, bo będzie ciągła wojna. Gramy pod full obrażenia. To może jakaś Serylda byłaby lepsza, ale Eclipse też nie jest zły. Nawet nie za bardzo opłaca się pod Steela grać, bo jeżeli Poppy przez to padnie, to kończą. Ty, no nie da się grać. Co ja mogę zrobić? Nie mogę się ruszyć. <laughs> Ty, no, nie da się nic zrobić. Widzicie to, co się dzieje? No dobra, ryzyk fizyk. O, nie mogę, mam Fira, wszystko mam. Legendary jestem, no ale co to zmienia, ty? O, lagi mam jeszcze. Nie, no lagi się zaczęły w takim momencie. Pewnie one shota tu dostanę. Gdzie on jest? Oszaleję przy tym monitorze przecież. Dobra, już mam nowy plan na tę grę. Jeżeli użyją tak Erki Hweia, Erki Rumbla i Erki Varusa, <laughs> to muszą trochę użyć. To po prostu odpalam Erkę i biegnę przed siebie i <laughs> niech się dzieje wola nieba. Jednak miałem zmienić plan i Devdensa sprzedać. Ale dobra, niech się dzieje. Może Devdance sprawi, że wygram grę, bo dostanę jakiś reset. Dobra, no tego midwave'a nie za bardzo mogę brać, tylko że... Oj, tędy będzie ciężko przejść, powiem wam. Chyba jakąś obiegówkę muszę. Naokoło. Oj, kłopoty. Oby zrobili Nashora moi. Moi do przodu. Wierzę w was. Ty no. How play? Jak to Talon zabija? Dobra, to nie Talon jednak zabił. Już myślałem. I Derikoli mogę tutaj tepnąć. Mam flesza. Nie, nie, nie. Tutaj nie wiem, czy jest dobra walka. Mam Erkę za 20. Jak będę miał Erkę, to możemy tu ich zabić. Oj, szkoda. Czy ja chcę tutaj szukać flesza? Nie, centymetry! Znowu centymetra zabrakło. A i tak to nie było worth, myślę, bo nic bym z tego killa nie miał. Może trochę kontroli na mapie, ale lepiej było poczekać na walkę o Nashora pewnie. Może poczekam, aż ktoś tu przyjdzie losowo. Jaka jest szansa, że ktoś tu przyjdzie? Corki jest na topie. Rumble mógłby tu być, no ale wątpię, żeby po takiego wave'a głęboko szedł. No dobra, ten wave trochę ryzykowny. Chcę ryzykować, że zrobię 1 na 2, ewentualnie 1 na 3. Dobra, nikogo tu nie ma, poza Talonem. Może backdoora idę po prostu. <laughs> Talon bez skoku na tej ścianie. Byśmy tutaj spróbowali podejść. Oj, close. Oni teraz mogą nas bardzo rozciągać. Jeżeli jakiś Corki będzie grał na topie z tepekiem, to może być ciężko to grać. Mają 3 tepeki. Nie, dwa jednak, nieważne. Muszę Talona chyba znaleźć. No nie wiem, no jak do nich podejść? Ty, no nie da się. O, o. Orianna flankuje. To może się udać, jak Orianna sflankuje. Ty, no niczym nie mogę dosięgnąć. Wszystko mi odfleszowali i zdodżowali. Wszystko. Jest tak unlucky ten fight.
Ally has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill. You have slain.
Nie no, centymetry.
An enemy has been
Nie wiem, jak to <laughs> wyszło 3 za 3, nie wiem. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Wszystko mi odfleszowali. Na to, co nie odfleszowali, to <laughs> zabrakło centymetra. Nie wiem. O, nie wiem, czy teraz Nashora nie zaczną, jak się pokazałem na tym wave'ie. Muszę chyba zrecallować i tam tepować. Zobaczę, czy Corki będzie tepował. Oj, ten Swain może być martwy, jak tam Corki tepuje. Ja muszę się uleczyć, zanim tam tepnę. Kurde, no teraz to niedobrze. Teraz biorą i Nashora, i Eldera. <laughs> No nie mogę. Biegnę na Eldera. Może ktoś tam sfacecheckuje i padnie. Zapomniałem, że to wizję daje. O, niedobrze, Orianna ma 1 HP. Oni robią pewnie teraz Nashora i za chwilę przybiegną na Eldera. Do Swaina 20. Jeżeli tutaj nie wbiegliśmy, to może być ciężko. Mamma mia. Mamma mia. Co teraz? Pomocy w bazie. Mam flesza przynajmniej tym razem. Nashor i Elder. I paczki Corkiego. Jak to wygramy, to ja będę w takim szoku. Oby ktoś od nich strollował, proszę. Oby ktoś od nich strollował. Ale nawet jak Corki wskoczy do przodu i padnie, to i tak to będzie przegrany fight pewnie. Że co, 3 inhiby oddajemy i się modlimy, że nie skończą na Elderze? O. Oj, szkoda, że nie doleciałem.
Has been destroyed. Ally has been slain. Your inhibitor has been destroyed.
<laughs> Oj, ale petardy idą od Corkiego. Co teraz?
An enemy has been slain. Ally has been
Ale nice try. Przynajmniej prawie pentę zrobiłem. Ale to, że tak długo walczyliśmy w tej grze, to tak szczerze jest dziwne. Ta gra powinna być przegrana w 20 minut. Ale dobra, no mogłem na pewno lepiej zagrać w tej grze. Nie wiem, czy bym wygrał, ale byłaby szansa wtedy, jakbym lepiej zagrał walki. Dobra, ja widzowie wam dziękuję za oglądanie. No dzisiaj były trzy długie gry. Miałem w planach zagrać 3-4 gry, no ale były trzy długie, no to nie zagram już niestety kolejnej. Dobrej nocy, dzięki, że wpadliście. Jutro raczej nie będzie streama. Ewentualnie w godzinach późno wieczornych, ale nie wiem. Zobaczymy. Pa, pa.